Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Potem wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, pobierającego cło, i powiedział do niego: Pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i poszedł za nim. Lewi też w swoim domu urządził dla niego wielkie przyjęcie. Było tam wielu celników i innych, którzy razem z nimi zasiedli do stołu. A faryzeusze oraz ich nauczyciele pisma szemrali, mówiąc do jego uczniów: Dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Jezus im odpowiedział: Lekarz nie jest potrzebny zdrowym, lecz chorym. Nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników. Co w tobie jest słabością? Czym czujesz się bezradny? Czy naprawdę potrzebujesz Zbawiciela?